Rozmawiać, skoro nie darzę cię sympatią. Ja mówię szczerze, co myślę. Ty też możesz mówić, co myślisz.
Dobrze, no to mi to powiedz, kurwa, szczerze, podejdź kiedyś.
No ale po co? No ale po co? Po co? Jesteś osobą publiczną, wypowiadam się na twój temat w internecie, bo jesteś osobą publiczną. Ty możesz mówić na mnie cokolwiek chcesz. Nie jesteśmy kolegami, nie będziemy.
No właśnie, dlatego, kurwa, po prostu do mnie podejdź i do mnie powiedz to w twarz.
Ale to mam nie mówić, ale to mam nie mówić, ale nie, czekaj.
Po co mówisz to w internecie, jak mógłbyś to wyjaśnić na żywo?
Bo jesteś w internecie.
No dobrze, a czy ja coś powiedziałam na twój temat?
Ale ja nie chcę wyjaśniać, ja komentuję.
Nie, ja nawet nie wiem, kim ty, kurwa, jesteś, więc wypierdalaj.
Dymy.
Dobra, nie płacz, nie płacz.
Dymy są. Nie tak mieliśmy zacząć tą rozmowę.
No ale daj spokój, no ale...
O co tu chodzi?
No powiedziałem szczerze, co myślę o OnlyFansie i o jej zachowaniach, jak okrada widzów z kamerskimi reklamami.
Mhm.
Dla mnie ta postać powinna zniknąć z internetu.
Mhm.
Ta moralność już naprawdę dawno została przekroczona. Ja się tym brzydzę i tyle, ja o tym mówię. Ja mam to w chuju, czy ludzie to lubić, czy nie. Zaraz będą komentarze, że o, znęca się nad dziewczyną. Bo co, bo mam jakieś zdanie w internecie, wygłaszam.
Mhm.
Czemu mam podchodzić w cztery oczy i komuś przykrość sprawiać, czy ogólnie z nią rozmawiać, skoro nie czuję takiej potrzeby?
Mhm.
To jak usłyszę komentarz pod tytułem pokazuję cipę, bo lubię pieniądze, sam powiedzieć, okej, to spoko. Widzisz, ja nie mam nic przeciwko temu, żeby takie rzeczy robić, ale ja nie komentuję samego OnlyFansa. To wszystko wokół, co się dzieje, jest dla mnie obrzydliwe. Jak ktoś śledzi, to dobrze wie. Ja cię o zdanie pytać nie będę, bo jesteś osobą, która musi być neutralna.
Dobra, daj łapę, bo ja tu się z tobą mocno zgodzę, jeżeli chodzi o pewien kręgosłup moralny i powiem coś więcej. Ja, osoba, która się porusza tu w przestrzeni dziennikarskiej, bo dziennikarzem nigdy się nie będę nazywał, przyznaję, zachowałem się nieprofesjonalnie.
Ale szczerze.
Kiedy była walka Kruszwila z kamerzystą, nie zrobiłem wywiadu z kamerzystą. Dlaczego nie zrobiłem? Bo mam ku temu swoje prywatne powody. Tak, chodzi o te nieletnie i tyle, jakby nie powinien tego robić, bo powinien być obiektywny, tak?
No i super.
Ale jakoś nie byłem w stanie, po prostu.
Ja cię to szanuję. Dlaczego mamy robić rzeczy, które czujemy, że są niezgodne z nami? Bo co, bo nam za to płacą? Kurwa, bez przesady. Pieniądze można zawsze zarobić, a godności nie kupisz. To jest moje zdanie.
Ach, kurwa, słuchaj, bo byłem zmęczony, ale aż nabrałem energii, aż mnie wyprostowało. Takefun. Dwukrotnie podłączyłeś hejtera, to znaczy tak, raz chyba był prawy, o ile się nie mylę, i raz lowem był liczony.
Tak, no.
Niestety przez palec w oko decyzja była taka, że jest walka no contest. Powiedz, co czujesz, bo myślę, że przechodziłeś do tej walki sporo, o mały włos prawie by się nie odbyła.
<laughs> No, bez kitu. Ogólnie to jest niesamowite. Nie wiem, czy o tym w ogóle mówić mogę, ale chwilę przed galą była duża szansa, że do walki nie dojdzie. Ja już byłem mocno zrezygnowany. Potem mi zapewniano, że na tej walki dojdzie, byłem długo trzymany w niepewności, a finalnie jak doszło, to odpierdoliła się taka szopka. To co to się wokół tej walki dzieje, jakby widzowie wiedzieli ze środka, ja pierdolę, nie? Cyrk niesamowity, no cyrk. A co do oczu? No oczy są od tego, żeby w nie palce wkładać, no trudno.
<laughs> Tak.
<laughs> No to tylko można w żart zamienić, wyszło jak wyszło, nie?
Jak debiut swój ocenisz? Bo na pewno nowe doświadczenie, wyjście do klatki, jest 12 tysięcy osób było dzisiaj, słychać.
Prawie zero stresu. Czułem się w oktagonie, jakbym był u siebie w mieszkaniu. W sensie czułem, że to jest moje miejsce. Kurwa. Serio.
Mhm.
Zajebiście. Jak ja wyszedłem, usłyszałem ten aplauz, to mega się cieszyłem. Mówię, kurwa, fajnie, że tu jestem. Cieszę się, że mogę się pobić.
Wracając do hejtera, też ci to powiem, bo mówię to w wywiadach. Uke, jego trener, zresztą chyba to było na ważeniu oficjalnie, powiedział, że wygra z tobą hejter w 44 sekundy. Ja się z nim założyłem o flaszkę chyba dobrego whisky, o ile się pamiętam. Nie, nie wygra w 44 sekundy, więc wygrałem flaszkę. Natomiast przykro mi jest, że jest no contest, bo nie na to i nie w taki sposób się nastawiałeś.
Ale szukamy pozytywów, z nas dwóch, chociaż jeden jest wygrany.
Zapraszam cię na tą flaszkę.
Dobra, no w sumie alkoholu się nie odmawia, to przyjmuję.
Chociaż, wiecie, lifestyle'owo, sportowe zacięcie, ale umówmy, symbolicznie można za debiut. Mam nadzieję, że
Stary, na pocieszenie. Za to, co się stało, na pocieszenie. Ja naprawdę, ja serio wierzę, że ja bym go ujebał w pierwszej rundzie trzecim knockdownem.
mało brakowało do tego trzeciego knockdownu, tak uważasz?
Miałem 2,5 minuty, stary, a jego noga była już wyłączona.
Mhm.
Uważam, że tak. Nie wiem, ale hejter sam mi przyznał, jak mnie minął, żebym z nim wygrał.
To mówi samo za siebie, nie trzeba tego komentować, ale muszę spytać o Nitro. Kurczę, miałem wrażenie, że no miałem w ogóle inną wizję tego pojedynku. Nie wiem jak ty, pewnie tak, <laughs> no bo trudno mówić, że nikt się nie spodziewał tego, co się wydarzyło, ale no gdzieś przygasł bardzo. I mimo to, że były knockdowny, bo jeden był, bo nie był pierwszy.
Jeden był, no. W pierwszej rundzie. W pierwszej rundzie Sergiusz go znokdownował, przez to nie przegrał tej rundy, bo na punkty moim zdaniem przegrywał. Zajebiście, że ten knockdown wszedł. Wiesz co, ja obstawiałem, że prawdopodobnie może być full distance, ale nie wiedziałem, jak Sergiusz sobie tlenowo prowadzi, bo ja uważam, że przy tej wadze naprawdę ciężko jest kogoś znokautować, to jest 74 kilo i to są ludzie, którzy ćwiczą 3 miesiące i którzy całe życie przed komputerem siedzą. Ciężko by było, żeby tutaj poszło przed czasem, a zajebisty charakter pokazał Sergiusz, mega dużo bomb przyjął, walił do przodu, ładnie trafiał tymi prawymi, naprawdę fajnie trafiał. Kurwa, zajebista walka.
Ja tak mówię, czy jeden, czy dwa, bo mówię, ja jednym okiem oglądam te walki, połowy nie widziałem. Natomiast wiem jedno, bo byłem w szatni Nitro przed walką, on ma taki luz miał, że udawał, że ma coś z nogą, chodził się, wygłupiał, aż byłem w szoku i mówię do jego trenera, że kurczę, no ten stresik trochę powinien być, bo to jednak walka, a u niego zero, zero.
U niego się taki stres ja już widziałem, że pojawił na rozgrzewce.
Okej.
Jak już sobie przepałkę robił, to już widziałem, że się stresuje troszeczkę. U mnie było podobnie. Pierwszy taki naprawdę bardzo, bardzo delikatny stres poczułem na rozgrzewce, ale serio, był marginalny. I drugi stres poczułem już troszeczkę większy, kiedy czekałem, aż wyjdę. Jak tylko wyszedłem, u mnie to minęło. U Sergiusza wydaje mi się, że trochę było to napięcie widoczne, jak szedł, że stresował się troszeczkę, ale nie jakoś bardzo. Wydaje mi się, że sobie super poradził ogólnie.
Rewanż z hejterem, czy to jest na 14 gali?
Ja nic o tym nie wiem, w sensie do dogadania, zobaczymy. Nie mówię tak, nie mówię nie. Muszę się przespać, zastanowić się, pomyśleć, zobaczymy.
Dlatego pytam, bo to 14 maja niebawem.
No.
Być może tak, że już jesteś w treningu, trochę przerwy na regenerację i znowu wracasz, a może nie, co tu, przepraszam?
To Team Wuja.
Okej.
No.
Ach, słuchajcie, bardzo dziękuję, jesteś jakby ostatnią osobą, z którą dzisiaj rozmawiam, więc
A ty pierwszą, z którą rozmawiam, bo nikt mnie nie chciał. Więc znowu się zgraliśmy.
nieprawda, to jest nieprawda, natomiast podsumuj w jednym zdaniu dzisiejszą galę, jeżeli miałeś okazję zobaczyć coś więcej niż swój pojedynek i Sergiusza.
<laughs> No kurde, za bardzo nie miałem. Ciężko byłoby mi się wypowiedzieć tak szczerze, więc wolę nie rzucać słów na wiatr, ale wydaje mi się, że było spoko.
Potwierdzam, chociaż to jest, uczulony jestem na to słowo, ale nie, że tu prawilność czy zasady. Tak było, fajna gala, mi się podobało. Jeszcze raz dziękuję za rozmowę i do zobaczenia.
Dzięki wielkie. Dzięki za szczerość, szanuję.
No, ja też szanuję.
<laughs>